Kocham Ciebie, bo wracasz Ty mi wiosnę złotą mej młodości, jasne powracasz miraże. Twój cień trwa przy mnie, jakby wierne straże. Twój cień mej duszy przywołan tęsknotą. Niech więc ramiona mnie Twoje oplotą, zasłoń oczy, dziś w przyszłość nie chcę patrzeć ciemną. Chcę zapomnieć, że życie za mną i przede mną. Chcę zapomnieć o wszystkim, co nie jest pieszczotą. Tak dziś ciemno i zimno. Daj mi Twoje oczy, Twoje oczy rozświetlą marzenia ogrody. Tam dźwięk, złoto, purpura, alabastrów schody i korowód weselny barwi się tęczowo. Tak dziś ciemno i zimno, a nad moją głową sny majaczą złowrogie. Daj mi Twoje oczy.